Dojechaliśmy do miejscowości Karakoł i tutaj jest taki gościniec, gdzie my jedli i pili.
We can go to this bazaar in Khorog, as I told you, in Afghan border. Co?
Nic.
Carpet.
Santos. Yeah, Santos is uh, uh, on the beach, but São Paulo is this, yeah, the big one here.
Yeah, I see.
Yeah, the, <laughs> all the roads go.
Yeah, I know it, but I didn't think about it.
Kartoszki. Miejscowość Karakoł. Karakul. Meczet w, w Karakul. Na ulicach pusto. Miejscowość na cztery tysiące, na czterech tysiącach metrów. No i pięknie. No i co? No i co? Co zrobiłaś? Co zrobiłaś? Powiedz tutaj. No co zrobiłaś?
Nic.
No nic. No. Gdzie jest pan?
La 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 la.
Gdzie jest pan? O! Miejscowość na czterech tysiącach metrów. Uciekamy stąd, bo ja ledwo oddycham. Jesteśmy na cztery i pół tysiąca, a tutaj jedzie dwóch turystów na rowerze.
Jesteśmy na najwyższej przełęczy na całym Pamir Highway.
Nie mogę oddychać.
Ile? cztery tysiące sześćset?
cztery, sześć, pięć, pięć.
No bez aklimatyzacji to naprawdę jest słabo. A tam przed chwilą mijaliśmy dwójkę rowerzystów, ale po ich minach było widać, że chyba żałują <laughs> tego, że tu wjeżdżają. No nie wyglądali zbyt dobrze. To nasz dzisiejszy nocleg. A tu idą kozy. Co ją zaczepiasz?
Fajna, ładna.
Tak wygląda nasz nocleg. Tak wygląda moja żona. Zmarznięta.
Jak zwykle źle.
To jest nasz pokój. Mają najdłuższe łóżko w całej Azji. Pierwszy poranek w Tadżykistanie. To była nasza chata dzisiejsza. Za chwilę będzie widać słońce. Już widać jest na tych górach. I pojawiło się słońce. Tutaj w tej miejscowości, tak jak prawdopodobnie w całym Tadżykistanie, nie ma kanalizacji, więc trzeba latać w nocy siku na dwór. Przy czołgu. Tu jest czołg. A tu jest kibelek. Z pięknym widokiem. Nie będę go otwierał, bo tam nie ma nic ciekawego. I tu jest ładny widok. Dobra, spakowaliśmy się i ruszamy w dalszą przygodę. Dojechaliśmy do jakiegoś checkpointa i czekamy, bo nas sprawdzają tutaj.
It's been hard for the Dutch couple.
Nasz guide się wkurzył. Bo ich pogonił. Jeszcze się coś rzuca.
Kotki. Rany.
Dojechaliśmy do kafe Gold Sheep, Goldfish. Goldfish? Goldfish. I zaraz zjemy tą krówkę. Bo jestem przeziębiony czy coś. I jeszcze cały czas jesteśmy na czterech tysiącach i ciężko oddycham. A jeszcze do tego się nalałem czosnku. W samochodzie się nażarłem czosnku.
Co z czosnkiem?
Zresztą ty też. To ty nie czujesz.
Ja wczoraj.
No. A tamta łazienka to w ogóle ma jakieś drzwi czy nie? Tak o?
Powiem ci, że jak masz zatkany nos, to się ciesz.
Hello.
Hello.
Ja Piotrek, a ty?
Jak tam twoje nowe przyjaźnie?
A widzisz. A se gadam tu i tam.
Fajne dziewczyny, co?
No. Meczet. Salam alejkum.
Salam alejkum. Salam alejkum. Salam alejkum. Как тебе зовут?
Sanjarbek.
Санджарбек?
Abdurrahim.
Абдрахим. Хорошо.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Cześć. Hello. Hello.
Jesteśmy w drugim guest house'ie i tu jest kot Hitler. Kici, kici, kici. Pokaż się, Hitler. Kici, kici, kici. Dzisiaj będziemy spać tutaj razem.
To jest nasza dzisiejsza miejscowość, gdzie spaliśmy. Rano chciałem wstać i iść na, na wschód słońca, tam jest jezioro za tą przełęczą, ale w tej miejscowości, znaczy wokół tej miejscowości grasują wilki. Całe watachy. I nam powiedzieli, żebyśmy po prostu się nie oddalali stąd zbyt daleko, bo ludzie tutaj hodują jaki i krowy. Ostatnio też zagryzły krowę. I wczoraj dwójka turystów też z Kanady widziała, nawet pokazywała nam zdjęcia, że są wilki. A ja mam tu ze sobą trzy sobaczki, które mnie chronią. Nie sobaczki? Hejo, jak żyjecie? O, się tulą. Dobra, dobra, dobra.
No. Także ja na razie jestem bezpieczny i robię zdjęcia. To była nasza kuchnia i sypialnia. O, proszę bardzo. Tu takie specjalne mleko z... Znaczy herbata z mlekiem. A tutaj palą jaka główna. O, główienka płyną, płoną, jaka. Chociaż za bardzo nie chcieli nam powiedzieć, czym to jest, to takie coś, co wkładają, ale później się przyznali, że to są główienka. Tam za tą rzeką jest Afganistan. Ja zostałem w samochodzie, a moja żonka z, z tym Brasileiro już są tutaj gdzieś. I muszą dojść tu. I będą wracać, bo my teraz jesteśmy cztery dwieście. A ja wolałem nie ryzykować, żeby się bardziej nie rozchorować. To zostałem, a oni wejdą na cztery siedemset. Problem, my się zawiesiliśmy na rzece zamarzniętej. O, przejechaliśmy. Dojechaliśmy do jakiegoś miejsca, podobno jest super. Wchodzimy. Salam alaikum.
Salami.
Alaikum. Dobra, startujemy dalej. Ładnie było.
Nie? Jeszcze. Ale ich uraczyłem. Idziemy do muzeum, tylko uważaj, bo tu trzeba przeskoczyć. Hopla.
Hopla.
Muzeum wygląda tak.
Czekaj.
Century in the Silk Road.
Aha.
India, China, Pakistan, Badakhshan, and sheep, sock, and sock, original and designer. Six and the play and singing.
Yeah.
Oh.
Smoke on the water.
Wow.
Zrób zdjęcie.
This is too.
And teacher music.
Did you?
And Mavlavi and the dance. And Kunya Mavlavi. The dancer. And Mubarak and the guitar music. Guitar music.
با هدف شربتی حلال خورد، به هدف ساخت و گوش مال خورد. با هدف را بود سعادت جا، به هدف هیچ جا نیابد راه.
And dance. Hey, yeah. Thank you. Thank you. Very nice.
Hello.
A za rzeką Afganistan. Nigdy nie byłem tak blisko. Tam, tam są jakieś domostwa. Pali się ogień. Tu też jakiś domek widać. Nasz nocleg.
Pluszak taki.
Fajny? Jak go nazwiesz?
Piękny. Pimpek.
Tam jest afgańska szkoła. Przyjechaliśmy na lunch. Będziemy jeść lunch w, tutaj w takim pamirskim domu, który ma układ identyczny jak to muzeum, gdzie byliśmy. A tu jest nasz gospodarz.
I mamy problem przy afgańskiej wiosce. O, to musimy się zmieścić. Chyba się uda. Ale spoko. Best driver. <laughs> No nic. Dojechaliśmy do miejscowości Kar coś tam. Jest dosyć fajny hotel. I idziemy na kolację. Tak wygląda nasz pokój. No dobra, czekaj, nagram. Tak wygląda nasz pokój. Takie mamy podwórko. A tam w dole płynie rzeka.
Oj, myszka.
Uważaj.
Zobaczymy, co tam będzie na filmie. Za mną chyba są jakieś numery, coś mi się wydaje.
Nie, chyba nie.
Poszły sobie?
I love Tadżykistan. I love. Nowe, nowe y, miasto, nie?
Hello.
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 A teraz tutaj największa atrakcja w mieście. Moja żona. Hello! Tam jest takie bardzo ładne miasteczko, które wcześniej widzieliśmy. Tutaj jest Afganistan. A tutaj jest pozbywanie się śmieci. Trochę tu śmierdzi. Prawda? Supermarkety na całym świecie są takie same. Idę zrobić zdjęcia o wschodzie słońca, ale dzisiaj pierwszy raz jest zła pogoda. A tu wszyscy z rana zamiatają ulice i chodniki.
Chcę dojść tam, na górkę, ale chyba nic nie będzie widać. Śmiesznie, bo tutaj są światła, a w ogóle nie jeżdżą samochody. No tak jak myślałem, dzisiaj jest troszeczkę pochmurno i mgliście. Mało widać. Takich checkpointów tutaj jest pełno co chwilę. A tu przed chwilą dostał pan łapówkę, chyba chleb, i pobiegł z tyłu za budynek zjeść. O, ten od łapówki wrócił. Chyba zjadł chleb już. Jechaliśmy do Duszanbe. Wróciliśmy już z Pamir Highway. Jesteśmy w Duszanbe. To jest nasz hostel. I idziemy coś zjeść. Przejście dla pieszych kończy się... Dobra. Pierwsza knajpa w Duszanbe. Zapowiada się emocjonująco. Tutaj mogli nagrywa nagrywać Pulp Fiction. Ciekawe, jak będzie smakowało. Danie dnia. Drugie, drugie danie wygląda bardziej obiecująco. Nawet jeszcze na muzykę włączyli. Dobra. Zjedliśmy. Knajpa się jakoś tam nazywa. Trzy dolary.
Za dwójkę.
Za dwie osoby.
Haha, z napiwkiem.
A mówili, że Tadżykistan taki drogi. Uważaj na dziurę. O, to jest na przykład przejście dla pieszych. A dziura jest głębokości...
A to jest stop.
Dziura jest do kolan.
Niewidomi tutaj nie mają życia.
Kolejne przejście dla pieszych, które kończy się... I uwaga. Hopla. A tu jest napisane Warszawa.
Do hoteliku pójdziemy.
Przed chwilą zaczepiła nas Polka. Taka młoda dziewczyna, która tutaj mieszka od roku i nam powiedziała dokładnie, co trzeba obejrzeć i jak się dostać do Samarkandy. Także już mniej więcej wiemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To jest ciekawe, bo odjechaliśmy trochę na zachód yy, naszej wycieczki i bardzo już się zmieniła uroda wszystkich osób.
Pamirczycy trochę mieli bardziej trójkątne twarze, a ci są tacy bardziej biali, tacy łagodniejsze mają rysy.
Tak.
Każdy mógł, każdy mógłby grać Aladyna w filmie.
Taka perska uroda typowo.
Ale to miasto na razie mi się podoba, ładnie jest tutaj. A i spotkana przez nas Polka powiedziała nam, czemu dzisiaj jest taka pogoda nie bardzo. Bo...
To jest burza piaskowa z Afganistanu przyszła.
Tak, i dlatego dzisiaj jest taka brzydka pogoda.
Samochody są zakurzone, widać nawet. Że ja po ustach nie czuję, ale...
I powiedziała, że jutro, jutro będzie padać podobno z tego powodu. Zobaczymy. Ciężko uwierzyć, że to, gdzie spaliśmy kilka dni temu razem z tymi wilkami, to jest to samo państwo. A tu policjant stoi.
Trening w Duszanbe. Duszanbe.
Dawaj.
Daję!
Przyty- przytyliśmy ostatnio, co?
Ech, będę mocna. Ech.
Nie płacz. Ja nie wiem, to jest to samo państwo, co te lepianki z gliny. Sheratony. Radissony. Hiltony.
O, jedziemy ty, jedziemy.
Cho, jedziemy.
O, dawaj, dawaj, dawaj.
Wszystko błyszczy. A dwieście kilometrów dalej ludzie palą gównami jaka, żeby chociaż się troszeczkę ogrzać. Tam były te Sheratony, a tu są takie chodniki. Nie wpadnij mi tam, bo cię nie wyjmę.
Dobra, wyjeżdżamy z Duszanbe. Musimy się dostać do Samarkandy. A dzisiaj pada deszcz. Pierwszy raz od naszego przyjazdu w ogóle do, do Astany. Nie widzieli, nie widzieliśmy deszczu.
Deszcz na pustyni. To jest dobre. No.
Ale dlatego, że jest ta burza piaskowa, piaskowa i nam tak powiedzieli, że za parę dni będzie na pewno padać. Więc pada. Do Samarkandy mamy jakieś chyba siedem godzin autem, więc dzisiaj się będziemy znowu telepać.
Pięć.
pięć, ale do granicy. Taku taksówkarze, ale to, co się tutaj dzieje, to jest po prostu... To jest kurwa. Dorwali kolejnego chyba, kolejną ofiarę. Może wrzucę go do nas.
Сейчас туннель будет. Пять километров.
Амон калтаю ино
Не,
айн калтатара салка.
Dobra, mamy pieczątki podjazdowe. Tam jest granica, którą właśnie przekroczyliśmy. Yy, Tadżykistan, znaczy to pierwsza, gdzie przyjechaliśmy. Teraz tutaj idziemy. Jeszcze to jest, jest, jeszcze to jest Tadżicka, nie? Tak, to jeszcze jest Tadżykistan. Nas prezydent nas żegna.
Żegna na
<laughs> Jaki głupie. I później Uzbekistan. Tutaj w tym budynku nam sprawdzili bagaże i została już tylko teraz granica uzbecka. Zobaczymy, jak tam pójdzie. Czy szybko.